Hejka, to są Niecne RPGi, a ja jestem Glaf. I dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam troszkę o kolejnej książce. To będzie już drugie takie nagranie. I dzisiaj na warsztat wezmę książkę Inkwizycja Grzechy Przeszłości. Tutaj jakby ciężko pewnie ładnie zobaczyć, no bo jednak nagranie jest jakie jest. Natomiast właśnie, książka bardzo, ale to bardzo ciekawa. I teraz pewnie będziecie mogli zobaczyć już na ekranie okładkę. Książka bardzo ciekawa, książka, która trafiła w moje ręce totalnym przypadkiem, ale najpierw pozwolę sobie przeczytać fragment z książki z tyłu, który jest właśnie taką zajawką dla potencjalnego czytelnika. By chronić człowiecze ciała i dusze, powołano święte oficjum, przez wielu zwane inkwizycją. Przedstawicielami tej owianej złą sławą organizacji są inkwizytorzy. Jeden z nich, Witeldon Valsharti, obdarowany świętym mandatem i misją ofiarowaną przez samego Stwórcę, strzeże Spero, miasta miliarda dusz, będąc niezłomnym, mściwym, bezlitosnym egzekutorem ładu i porządku, nie waha się w osądach. Gdy czarne chmury zbierają się nad metropolią, a starożytne zło, które zdawać by się mogło zgładził za młodu, budzi się do życia, mężczyzna ze swoimi ludźmi rozpoczyna długą podróż po prawdę. W poszukiwaniach nie cofa się nawet wtedy, gdy przeciwnikami są inni przedstawiciele oficjum. I to tylko fragment tego tyłu, ale myślę, że fajnie daje już klimat, który jest w książce. Książka dla mnie troszkę takie, można by powiedzieć delikatnie postapo, bo jakby świat, ziemia w cudzysłowie, bo to oczywiście nie jest do końca chyba ziemia, a może właśnie jest ziemia, to jakby nigdy nie jestem zawsze pewien i to mi gdzieś tam umykało. Mam nadzieję w ogóle, że uda mi się porozmawiać z autorem tej książki później. Ale chyba to jest, ja bym to tak przyjął, że to jest gdzieś tam na, powiedzmy ziemia, coś a la ziemia na pewno, która jest po wielu latach, po wielkiej wojnie dobra ze złem, takich bogów chaosów. Wszyscy, którzy widzowie moi gracie w RPG, zakładam, że już domyślacie się, że jak wiele jest tu zapożyczeń z Warhammera 40 000 i jest ich <laughs> bardzo dużo. Ale to działa według mnie na plus, bo z jednej strony mamy te zapożyczenia, a z drugiej strony one są fajnie użyte, fajnie wykorzystane, czyli mamy tutaj bóstwa chaosu, które knują, spiskują, planują i mamy tutaj inkwizycję, która chce się tym bóstwom przeciwstawić. Witeldon jest bardzo... Wróć, Witeldon czy Witeldom? Nie, Witeldon, dobrze powiedziałem. Witeldon jest postacią ciekawą. Jest to nieśmiertelny inkwizytor, który przeszedł specjalny rytuał wiele, wiele lat temu i jako jedyny człowiek nie umiera. Ma już wiele, wiele lat. Ta ekipa, którą ma, to nie jest jego pierwsza, ani pewnie ostatnia ekipa. Ekipa ludzi, żołnierzy, którzy tak naprawdę walczą, bo ciężko powiedzieć ekipa, to są po prostu żołnierze. Książka ocieka heroizmem, patetyzmem, a przynajmniej ja ją tak odbieram. Natomiast jest to książka fajna, bo tak jak powiedziałem przy poprzednim nagraniu, ja lubię długie pozycje i to ewidentnie nie jest koniec tej opowieści. Mamy tutaj duży format, dużą, ładnie wydaną książkę, która już w tym momencie ma 660 parę stron. Ileś z tych stron to mega fajne, klimatyczne ilustracje. Także samo wydanie jest bardzo przyjemnie zrobione. Wydawcą tejże książki jest wydawnictwo Pewne Słowa. Wydana została w Łodzi w 2021 roku. I w sumie nie powiedziałem najważniejszego. Witold Skrzydlewski to jest autor tej książki. Także jeżeli lubicie troszkę postapo, troszkę science fiction, takie właśnie w klimatach 40, to jest zdecydowanie książka dla was. Ja nie chcę zdradzać zbyt wiele o tej książce, ponieważ jakby no, nie chcę spoilerować, bo chciałbym, żebyście mogli sami o niej sobie poczytać, przeczytać. Książka dla mnie to takie solidne 7 na 10. Dobra, gruba, ciekawa, z fajnie zarysowanymi postaciami. Mam tylko jeden do niej mankament i chcę o nim powiedzieć, żeby nie było, że tylko chwalę. Autor w pewnych momentach bardzo rozwlekle pisze. I z jednej strony to jest spoko. Fajne, klimatyczne opisy. Miałem wręcz takie wrażenie, że to jest powrót do takich klimatów, jak czytałem kiedyś Tolkiena. Z drugiej strony używa też tego bardzo w momencie, gdy pisze o scenach erotycznych. I to jest jedyny mój zarzut, który mam do książki, ponieważ mi osobiście jako czytelnikowi akurat te sceny są kompletnie niepotrzebne. Mogły one się pojawiać w książce, jasne, ale jakby obrazowość ich jest już tutaj zbędna. W momencie, gdy czytasz książkę, oczywiście możesz przeskakiwać między rzeczami. Ja tą książkę dzięki uprzejmości autora dostałem też w wersji elektronicznej. I w cudzysłowie czytałem ją sobie na treningach i biegłem sobie po swoim mieście i słuchałem jakby tych opisów. No, powiem szczerze, że momentami byłem zaskoczony ich obrazowością.
Chcecie wiedzieć, o co mi chodzi? Przeczytajcie książkę, nie będę wam tego zdradzał. Także dla mnie dobre 6,5, taką bym ocenił 6,5 na 10, jeżeli miałbym ją oceniać. Książka fajna, ciekawa, bardzo gorąco polecam. I tak jak mówię, mam nadzieję, że uda mi się przeprowadzić może nawet wywiad z autorem, z Witkiem. Zobaczymy. Na pewno będę was o tym informował i pojawi się jakiś news na fanpage'u, na Instagramie, gdy to by miało mieć miejsce. Co? Czytajcie książki, grajcie w RPG, trzymajcie się, hej!